Witam Was. E, dzisiaj kolejny filmik, e, kolejny przepis. Może nie każdy skorzysta, ale kto kiedyś e, jadł czy dalej je jajka, może sobie z tego przepisu skorzystać. Zrobimy dzisiaj coś bardzo, bardzo starego, można powiedzieć, co jeszcze pamiętam troszeczkę z dzieciństwa, bo ojciec często to robił. Zrobimy dziś kogiel mogiel, ale troszeczkę go zmienię, żeby po prostu bardziej mi dopasowywał, ponieważ tam było używane dość dużo cukru kiedyś do tego. My to troszeczkę zmienimy, do tego będziemy potrzebowali na pewno jajka. Jajka, no ja bym tutaj wolał, żeby to były swojskie jajka, z jakieś takie jajka, gdzie kura sobie chodzi po podwórku, gdzie ta kura dostanie słońca, żeby mogła sobie witaminę D trzy wytworzyć, żeby nie dostawała jakiejś paszy. Najlepiej, żeby jeszcze nie dostawała zboża, które jest opryskane jakimś e, czymś, czego byśmy bardzo nie chcieli, co bardzo szeroko jest stosowane teraz w rolnictwie, e, co się leje na prawo, na lewo, chyba więcej niż wody nawet ostatnimi czasy e, po polach, także tego byśmy też nie chcieli. Także zaczynamy. Dobrze, tutaj mamy e, dwa żółtka w środku dodane, to jest nasza baza. Białko tutaj, które jest, od nas my zawsze jest używamy do naszych piesków, czy kotki czasami też troszeczkę z tego sobie zjedzą. Także nie wyrzucamy tego białka i można to podać surowe. Można to też lekko przysmażyć, żeby wyszedł im z tego takie ścięte białko, omlecik i tak dalej, coś takiego. Bo po surowym zauważyłem, że jednak mają luźniejsze odchody, co może komuś przeszkadzać w domu na przykład, jak mu narobi. Dobra, teraz będziemy potrzebowali ksylitolu do tego. Tylko z ksylitolem już od razu mówię, nie za dużo, bo możecie skończyć w toalecie, ponieważ on może szczyścić. Także ja tutaj daję małą jedną łyżeczkę do środka, więcej nie dam. To jest zamiast cukru. Można dodać ewentualnie miodu albo syropu z agawy, jak tam kto chce. Ja dam teraz ksylitolu. I teraz dodajemy kakao. Kakao zostawiam też Wam, ile chcecie sobie dodać. Ja dam dwie łyżki. Znaczy łyżeczki, bo to jest bardzo mała łyżeczka ogólnie, także to nie jest łyżeczka do herbaty, to jest taka malusieńka łyżeczka. Ona jest mniejsza niż ta do herbaty. Taka duża, o jak mój kciuk. <laughs> Mniej więcej. Bez pazura oczywiście, bo pazur wystaje. <laughs> Dobra, teraz to sobie zakręcamy.
I idziemy to lekko zmiksować. Dobra, tutaj używam tego malutkiego blendera, on się super do tego spisuje. Także wystarczy tylko lekko go zmiksować i można używać. E, dodaliśmy jeszcze sto mililitrów wody do tego, powiem wam, bo na dwóch jajkach to jednak takie małe się zrobiło, bo ostatnim razem robiliśmy dla nas dwóch i było osiem jajek. To wtedy było ok, ale na dwóch jajkach <laughs> jednak wyszło to takie liche, więc dodaliśmy po prostu, a mieliśmy tylko dwa w domu, więc dodaliśmy jeszcze sto mililitrów wody, ale jak będziecie chcieli, to albo dwa żółtka i sto mililitrów wody, albo osiem żółtek i wtedy wyszło super. Także tak to mniej więcej wygląda. Mamy nasz, naszej recepty kogel mogel. Ok, żonka sobie spróbuje. Dzisiaj ona testuje, ostatnim razem ja robiłem, także na zmianę trzeba się testować. Także smakuje, jak widać, jest pyszne. E, no surowe żółtka, wiadomo, są bardzo dobre na skórę, na wszystko. To akurat jest naprawdę fajna sprawa z tym, także na włosy też idealnie, dlatego ma takie fajne włosy. My długo nie jedliśmy jajek, dość długo, ponieważ nie mieliśmy źródła dobrego, ale od pewnego czasu mamy dobre źródło, które sprawdziliśmy i rzeczywiście jest dobre, więc można znowu się częstować.
Gdzie ty chcesz mieć też? Przepraszam. Nic nie ma.
O!
Pecha.
<laughs> No niestety, dzisiaj wyszedłem po pustemu <laughs> z tej kuchni, ale dobra, no tak też się może zdarzyć, nic się nie dzieje. E, także tak jak mówię, surowe jajko, jak macie dobre źródło, kto się boi, można je wierzch oparzyć, żeby tą górę pozabijać, chociaż w takich badaniach, gdzie to robiono, to ponoć wyszło, że salmonella po trzydziestu minutach gotowania jeszcze czasami żyła. Także ja nie wiem, słabo to widzę z tym oblaniem wrzątkiem. Prędzej bym sobie zrobił taki roztwór, jedna kropelka M, M, <clears throat> i kropelkę kwasu mlekowego, bym sobie to połączył, po trzydziestu sekundach bym tam dolał troszeczkę wody i później bym tym po prostu to jajko sobie oblał, żeby się zdezynfekowało, albo położył je do środka, do jakiegoś garnuszka z tą wodą. To mi się wydaje bardziej taka pewniejsza opcja niż ten wrzątek. Ale my tego nie robimy, bo jajka są pewne dobrego źródła, także po prostu korzystamy z tego. Dobra, także smacznego, tyle na dziś i pozdrawiam. I nie dawajcie żonie jako pierwszej próbować, bo widzicie, jaki jest efekt tego. <laughs>